Dzień dobry, witam wszystkich tutaj zgromadzonych ciekawskich. Spotykamy się w klimatach raczej niecodziennych dla tego kanału, mianowicie chodzi o słuchawki dokanałowe T W S. No przeważnie się nimi nie zajmuję, ale, ale no, są takie sytuacje, gdzie ciekawość po prostu bierze górę, szczególnie jeżeli przed premierą produktu widzicie multum różnego rodzaju reklam dotyczących jego funkcji, no więc mówię, ciekawość była silniejsza, a poza tym design jest dosyć niecodzienny. Chodzi konkretnie o te T W S-ki, są to GPodsy od H H O Gene i koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy spotkaliście się gdzieś z nimi w socjalkach w formie reklamy, bo mam wrażenie, że ze strony producenta faktycznie tutaj była dosyć spora pompa. Także co, rozpakowujemy, sprawdzamy, jak to wszystko wygląda wewnątrz, testujemy i porównujemy dzisiaj. No a Was zachęcam, żebyście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem, jeżeli chcecie więcej takich nietuzinkowych produktów na kanale. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no i w komentarzu też możecie coś napisać dla zasięgu. Skoczmy do pudełka. Struktura przypominająca coś a la skóra, no i mamy też ten slogan Dare to Shine. One występują w ogóle w dwóch wariantach i ich cena ogólna to jest sto trzydzieści dziewięć dolców, ale pojawiają się już na portalach aukcyjnych polskich. Tam te stawki to jest jakieś sześćset siedemdziesiąt złotych, więc mniej więcej tyle, ile dobrej jakości słuchawki innych marek T W S. Na froncie mam słuchawki, a po bokach takie fiolki. I już Wam pokazuję, cóż to za fioleczki są. One wyglądają w ten sposób. Zaklejone, półprzezroczyste, mega ciekawy motyw. Tutaj mamy nakładki w formie pastylek spoczko, czyli elementy wymienne. No i zostają nam same GPodsy. U mnie w wersji czarnej, jest jeszcze biała. Welcome to GPods, Dare to Shine, Quick Start Guide. Tutaj jest schemat ich działania. Mamy trzy rozmiary wkładów, S, M i L. Są też oczywiście słuchawki. W ogóle jaki wielki case, wow. No i przewód króciutki U S B C do U S B. Case, no jest spory i one w ogóle nie ważą przesadnie dużo. Spodziewałem się, że będą cięższe. Na przykład pudełeczko z AirPodsów, cały case wraz ze słuchawkami. Wydaje mi się, że waży znacznie więcej. Wyciągnijmy sobie. Rzeczywiście na każdej słuchawce są już gumeczki zamontowane, które byśmy sobie założyli nakładki, a weźmy sobie te z zeberką. One mogą być najbardziej atrakcyjne z perspektywy obrazowania podświetlenia. Sparujmy je z moim iPhonegiem. No i kiedy są sparowane, to całość zaczęła świecić w pełnym wymiarze. O, jaki czysty dźwięk ten taki. Kiedy włożyłem te słuchawki do ucha, to dźwięk był naprawdę taki bardzo przyjemny. No dobra, YouTube Music i może coś od Indira Paganotto. Sprawdzałem, czy świeci to w jakiś sposób konkretny. Charlotte de Witte. Polyphia. Pierwsze wrażenia, zostawmy je. Widzimy się za sekundę dla Was, dla mnie za kilka dni, bo muszę się im naprawdę bliżej przyjrzeć, ponieważ po pierwsze dźwięk to jedno, ale tu jest też tona innych feature'ów i chcę to dokładnie, skrupulatnie przetestować, żeby dzisiejszy materiał miał więcej mięska, także widzimy się za momencik. Kilka dni minęło, kilka dni intensywnego użytkowania tych słuchawek, nie tylko w domowym zaciszu, ale także w parku, a poza tym na trasie Warszawa, Częstochowa, Częstochowa, Warszawa, więc mam co do nich pewne przemyślenia, ale najpierw skupmy się na tym, co widać na pierwszy rzut oka, czyli na wykonaniu. A to jest ok, szczególnie case nie wygląda może jakoś okazale, ale magnetyczna pokrywka osadzona jest solidnie, słuchawki też wewnątrz siedzą dobrze. W ogóle same pchełki odrobinę większe przez wzgląd na obecne w środku diody, ale finalnie ich budowa też pozostaje w porządku. Raczej szedłem w kierunku ogólnej oceny tego wykonania jako dobry plus. Jedyna uwaga, no ten case po wyciągnięciu z pudełka z automatu zaczął łapać odciski palców, więc nie wygląda on w tym momencie jakkolwiek estetycznie. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby tych odcisków palców nie było, to szedłem po prostu w kierunku białej kolorystyki. Pewna istotna rzecz w przypadku G-Podsów, mianowicie te nakładki, które tutaj mamy na zatrzaskach. Dostajemy cztery w zestawie, w sklepiku z tego co widziałem można dokupić kolejne i kolejne warianty, więc ogólnie jest to fajna opcja, aby ubogacić samą kolorystykę, a przede wszystkim skustomizować wygląd. Finalnie zeberki były moimi ulubionymi. Mam wobec nich jednak pewną uwagę, mianowicie nie są one idealnie spasowane, więc podczas założenia tych nakładek na słuchawki dostajemy dodatkową krawędź, która jest wyczuwalna pod palcem i ona bardzo, ale to bardzo mocno wpływa na korzystanie z dotykowych paneli, które obsługują gesty. No bo gesty są właśnie w małych punktach trochę bardziej od środka i ta wyższa krawędź mi prywatnie utrudniała ich użytkowanie na tyle, że finalnie zrezygnowałem z nich całkowicie. Raz to działało, innym razem klikam dziesięć razy i nic. Stawiam wręcz, że same czujniki gestów są średnie, dlatego sto razy lepiej wypada zwyczajnie sięgnąć po telefon, aby dokonać zmiany utworu czy jego zapauzowania, bądź też odebrać połączenie, bo taka opcja też tutaj się znajduje. Wygoda tych słuchawek, mimo że mogą wydawać się dosyć duże po włożeniu do ucha, jest bez zarzutu, nie zauważyłem, aby jakkolwiek mi wypadały czy też ciążyły, więc to na plus. Bateria cztery godziny z A N C, pięć godzin bez A N C, tyle deklaruje producent i rzeczywiście są to wyniki praktycznie co do minuty osiągalne z obecnym podświetleniem. Kolejna sprawa, że z etui mamy dwadzieścia godzin żywotności.
Zapytacie o mikrofon, więc w tym momencie możecie mnie z niego usłyszeć. Moim zdaniem jest on no, dosyć kiepski.
No ale najważniejsze w tych słuchawkach są światełka i nimi zarządzacie z pozycji aplikacji. Wchodząc do niej otrzymujecie zestaw różnych motywów kolorystycznych, możecie wybrać własne kolory, ale co najważniejsze zrobić zdjęcie, na przykład klawiatury i w ten sposób po analizie zdjęcia słuchawki dobiorą kolory tak, aby wpisywały się w jakiś schemat barw. Czy jest to ciekawe? Oczywiście, że tak, jest to coś nowego, intrygującego i kiedy pokazałem te słuchawki kilku znajomym, no to wszyscy zrobili wow, a poza tym mając je założone w pociągu odnotowałem kilka spojrzeń, szczególnie wśród tych młodszych pasażerów, więc jest to definitywnie coś, co przyciąga uwagę. Podświetlenie może być stałe, może być pulsujące lub stanowić animację muzyki i to też jest spoko. Od razu uprzedzając pewne komentarze, które na sto procent się pojawią pod spodem, że takie słuchawki to giga cringe i jak można chodzić z czymś podświetlanym, no to powiem, że jeżeli ustawicie sobie stałe podświetlenie, no to tak naprawdę z daleka wygląda to jak jednolita obudowa, a nie coś, co gdzieś tam pod spodem błyszczy. Także jest to spoko opcja, żeby sobie zwyczajnie skustomizować, dajmy na to pod outfit, jaki aktualnie mamy, jakaś pomarańczowa kurtka albo czerwona kurtka, dobieracie kolorystykę słuchawek i jest spoczko. No ale czy to wszystko, co te słuchawki oferują?
Nie do końca. Wypadałoby przykładowo wspomnieć o dźwięku. Całość wykorzystuje Bluetooth pięć dwa, natomiast nie mamy tutaj wsparcia A P T X, ale muszę przyznać, że i tak ten dźwięk naprawdę pozytywnie zaskakuje tak po wyjęciu z pudełka. Nie są to słuchawki z kategorii wybitnie basowych, dudniących, ale też nie są przesadnie ostre. Mimo wszystko dynamika basu jest przyjemna. Pytanie tylko, czy jest to audio rzeczywiście godne siedmiuset złotych. No moim zdaniem nie, troszkę brakuje mi tutaj szczegółowości. Mam L G F P osiem i grają troszkę lepiej. Galaxy Budsy grają lepiej, Anker Liberty dwa Pro, które miałem jakiś czas temu okazję odsłuchać, też grały przyjemniej. AirPodsy Pro dwa, no to jest mój ostatni, ale znacznie droższy punkt odniesienia. GPodsy zostają w tyle i muszę przyznać, że w tym miejscu wypadałoby przejść do pewnych minusów. Minusów, które delikatnie nie dają mi spokoju, ponieważ te słuchawki poza takim standardowym trybem działania mają także tryb transparentny i on funkcjonuje całkiem spoko, rzeczywiście przepuszcza ten dźwięk z otoczenia bezpośrednio do naszego ucha, ale jest też A N C i to A N C moim zdaniem działa po prostu słabo. Już przy pierwszych wrażeniach miałem poczucie, że tutejsza redukcja hałasu jest przeciętna, natomiast akurat w trasie Warszawa-Częstochowa miałem gościa, co jadł kanapkę namiętnie, szeleścił tym workiem, mnie w takich sytuacjach rozsadza od środka. Uruchomiłem A N C i ja nadal to słyszę. Może odrobinkę ciszej, ale serio liczyłem na więcej w tej cenie i uważam, że kupowanie tych słuchawek dla A N C jest tak samo zasadne jak, nie wiem, kupowanie kamerki internetowej, żeby robić nią zdjęcia krajobrazów. No po prostu nie ma to większego sensu. To jest definitywnie najgorzej działająca opcja w tych słuchawkach i jak się nad tym dłużej zastanowię, to jest to chyba jedno ze słabszych A N C, jakie ogólnie kiedykolwiek słyszałem. No więc podsumowując, czy te słuchawki robią jakiekolwiek wrażenie? Owszem, robią, oczywiście wyglądem i myślę, że na tym kończą się ich jakieś znaczące wyróżniki. Cała reszta jest po prostu ok albo średnia. Ok jest dźwięk, bateria, wygoda, średnie jest obsługa gestami i mocno średnie, a raczej przeciętne A N C. Czy mając zatem w tym momencie taką wiedzę, świadomość, jak te słuchawki działają, to wydałbym na nie sto trzydzieści dziewięć dolców? No raczej nie. Oczywiście kumam cały ten zamysł związany z błyskaniem, jest to bajer, natomiast mówimy o słuchawkach, więc taka rzecz nie może być główną kartą przetargową, głównym atrybutem, bo to słuchawki. Tak więc finalizując, fajny koncept, fajne wykonanie, aczkolwiek słuchawki w tej cenie można kupić znacznie, ale to znacznie lepsze. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o GPods od H H O Gene, o ile dobrze wymawiam nazwę tą marki, bo wciąż nie jestem pewny, czy to powinno być Jenny czy Jean. Sprawdziłem w tłumaczu, niby wyszło Jean, więc okej. No słuchaweczki jak słuchaweczki, mówię, mnóstwo, ale to mnóstwo reklam e, krążyło w sieci i z jednej strony jestem zafascynowany tym bajerem podświetlenia, tym, że mogę sobie zrobić zdjęcie i dopasować słuchawki do scenerii, e, aczkolwiek no świadomość, że kosztują one tyle, trochę mi ten zachwyt psuje. Trzymajcie się, do następnego, cześć!